Cześć kochane, w dzisiejszym filmie zrobimy sobie test takiego ciekawego produktu. Dopiero go sobie kupiłam, chociaż trochę się na to zbierałam, tylko po prostu nie mogłam go znaleźć. No i ostatnio w Bootsie e, znalazłam, też dzięki pomocy jednej z Was, e, <laughs> dowiedziałam się właśnie, że w Bootsie można już stacjonarnie kupić, a mianowicie mowa tutaj o tej gąbeczce bardzo ciekawej. Jest to gąbeczka z firmy Real Techniques e, z serii Bold Metals Collection i myślę, że dlatego nie mogłam jej znaleźć, bo widziałam mm, ostatnio właśnie Real Techniques wypuściło kilka nowych gąbeczek, e, chyba cztery różne rodzaje, czy trzy. E, w każdym razie widziałam wszystkie te pozostałe mm, gąbeczki w takich, wiecie, nowościach w Superdrugu czy w Bootsie, a tej nie widziałam, chociaż na tej właśnie mi zależało, bo tamta jakoś tak, no niekoniecznie, może kiedyś wypróbuję, ale nie, nie byłam tak napalona, wiecie, na te gąbki jak na tą, bo ta jest troszeczkę taka inna, taka bardziej wyjątkowa. E, no i okazało się, że tamte są takie normalne, mm, to są normalne gąbki z takiej normalnej serii, tak jak ta pomarańczowa, ta e, Miracle Sponge. Zaraz Wam pokażę, bo ją też gdzieś tam mam, jest brudna, więc nie zwracajcie na to uwagi. Ta, no to tamte są właśnie z takiej serii. E, a ta jest z serii tej Bold Metals Collections Mir Collection Miracle Diamond Sponge. E, tak ona wygląda, czyli po prostu gąbeczka w kształcie diamentu, więc jeśli chcecie ją kupić w Bootsie, to idźcie na, mm, na tą strefę z pędzlami właśnie z tej serii Bold Metals Collection, czyli te złote takie, mam gdzieś też te pędzle. Ona kosztuje dwanaście funtów. Ostatnio była właśnie w promocji takiej w Bootsie, że mm, kupujemy jedną, a drugą mamy za pół ceny. E, ja w, w sumie żałowałam później, że nie kupiłam tej drugiej nawet dla kogoś, czy po prostu później dla siebie na zapas, no ale już trudno, bo jakoś tak szybko ją złapałam, później się zorientowałam, że, że przecież mogłam sobie kupić też tą drugą e, za połowę ceny, <laughs> ale już trudno. W każdym razie mm, jakoś tak mnie skusiła chyba głównie tym swoim kształtem i tym swoim ciekawym wyglądem, no bo e, nie da się ukryć, że nie jest to taka typowa gąbeczka. Zaraz Wam pokażę ją też z bliska i ogólnie nie otwierałam jej jeszcze, mam ją już od kilku dni i bardzo się powstrzymuję, żeby jej nie użyć. Wiecie jak to jest, ja zawsze tak mam, kiedy dostanę jakąś nawet paczkę, czy sama sobie coś kupię, ale coś takiego, co chcę pokazać Wam e, w filmach, a po prostu jak wiecie pracuję i nie codziennie mam możliwość, żeby coś nagrać, e, to potem jest taka, wiecie, o Jezu, no już nie mogę się doczekać, kiedy użyję tego nowego produktu, e, więc właśnie tak samo miałam z tą gąbką, więc mega się cieszę, że dzisiaj sobie ją przetestujemy razem. No i zobaczymy po prostu, jak ona się sprawdza, więc pokażę Wam e, z bliska na razie w opakowaniu, jak ona wygląda. To opakowanie nawet, jak widzicie, są takie e, fajne, takie bardziej luksusowe, nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo, ale w każdym razie mm, jeśli chodzi też o cenę, to jest duża różnica, bo ta gąbka, tak jak Wam powiedziałam, kosztowała dwanaście funtów, a te pozostałe nowe gąbeczki i te, zarówno ta do konturowania, jak i te zestaw tych mini gąbeczek y, kosztują po pięć pięćdziesiąt albo sześć funtów, jakoś tak, więc no cena jest dosyć duża, y, różnica w cenie <laughs> jest dosyć duża, bo to jest praktycznie połowa ceny za tą gąbkę. No powiem Wam, że ojejku, jest naprawdę fajna, miękka. Porównam sobie z Beauty Blenderem. Mój Beauty Blender również jest brudny, bo myję go zawsze przed użyciem, codziennie. Nie po, bo nie mam na to czasu już jak się pomaluję, tylko zawsze rano przed umyciem, przed użyciem. Co ja gadam. No i tak porównując y, miękkość, no to ta jednak jest troszkę twardsza, no ale no jest twardsza, jest taka bardziej zbita. Y, ale ogólnie ta też jest mm, bardziej zbita od Beauty Blendera i tak bardzo fajnie się sprawdza. No i jeśli chodzi o ich mm, porównanie ich miękkości, no to to jest, podejrzewam, że y, taki sam nawet ten, z tego samego są zrobione, więc, y, więc podejrzewam, że y, to będzie mniej więcej porównywalne. Zobaczcie, tak wygląda. Jest biała i w takie jakby, wiecie, mm, tak jak macie diament i on się tak odbija, <laughs> e, te jego takie kształty. Pokażę Wam porównanie rozmiarowe do Beauty Blendera. Sorry za ten Beauty Blender, żałuję, że go nie umyłam. <laughs> No nieważne. <laughs> W każdym razie tylko tak na chwilę Wam go pokażę. E, widzicie, jak widzicie, jest sporo, znaczy no nie sporo, jest trochę większa od Beauty Blendera. Więc za chwilę sobie ją e, zmoczę, umyję ją i zmoczę i pokażę Wam, jak będzie wyglądała po, e, po właśnie zmoczeniu i czy będzie miękciejsza i tak dalej. Zobaczymy sobie wszystko. Ok, więc tak wygląda gąbka po zmoczeniu. Jak widzicie, troszeczkę ten, ten rozmiar się powiększył. Zobaczcie, jest teraz widocznie większa od Beauty Blendera. E, no i teraz jest taka naprawdę fajnie mięciusia, taka przyjemna bardzo, że tak spokojnie można ją, wiecie, e, zgnieść. No i dobra, tak jak zwykle nałożę sobie... A, zapomniałam Wam powiedzieć, mam już bazę na, na skórze, więc nakładam sobie podkład takimi, jak zwykle po prostu, takimi kropeczkami. <sighs> Aż po prostu szkoda jest ją, mega jest mi szkoda ją zabrudzić. Wklepujemy. Na początku może wklepię sobie tu na policzki i na czoło, tą taką większą stroną. Powiem Wam, że tak fajnie, e, jak się tak wklepuje, to to jest takie dosyć przyjemne, <laughs> powiedzmy, bo niektóre gąbki są, wiecie, tak bardzo twarde, że e, jak właśnie wklepujemy, to aż jest takie uczucie, jakbyśmy się po prostu biły po twarzy. Więc yy, naprawdę tutaj nie ma tego <laughs> uczucia. Więc myślę, że jest ok. Dobra, dalej na czoło, bo tu też mamy taką troszkę większą tą strefę.
No i zobaczcie, całkiem ładnie po prostu rozblendowuje. Myślę, że to tworzywo jest takie samo jak tej gąbeczki pomarańczowej, więc jeśli używało się tamtej, no to będzie bardzo po prostu podobny efekt. Trochę na szyję sobie zjadę, żeby mi się kolor nie odróżniał oczywiście. Zobaczcie, teraz to wygląda mega nieestetycznie. Właśnie to mnie denerwuje w jasnych gąbkach, że po prostu no one wyglądają później mega nieapetycznie. <laughs> I dobra, teraz tymi większymi tutaj mm, stronami spróbuję sobie wklepać tutaj w podbródek podkład, na nos, no i tutaj pod nos. Muszę troszkę tutaj użyć tego, co mam, tego podkładu na tej większej stronie, bo już mi się tu skończył na twarzy. Jakiegoś ogromnego szału nie ma, w ogóle mam trochę za ciemny podkład, teraz zauważyłam, więc użyję sobie jaśniejszego korektora. Jakiegoś wielkiego szału nie ma. Dobra, przechodzimy do korektora. I użyję sobie korektora z M A C Pro Longwear, głównie dlatego, że on ma troszkę jaśniejszy kolor. Jest on w odcieniu N C dwadzieścia, więc będę mogła sobie właśnie mm, troszeczkę rozjaśnić tą twarz. No i będę wklepywać tutaj pod oczy. I może spróbujmy użyć tej małej strony gąbki, tej wiecie. Ojejku, no strasznie to jest, powiem wam, że dziwne. Tak jakoś to przekręcać tę gąbkę. Niby jest to takie trochę pomocne. Jak mam być szczera, to trochę coś tam to może daje, bo to dociera, wiecie, mamy tutaj takie dwa kształty, więc możemy tu sobie dopasować, jednocześnie wblendowywać tutaj pod oko, jednocześnie tutaj niżej, więc może coś tam to rzeczywiście pomaga. Dosyć sporo korektora pożera jednak ta gąbeczka. Niestety, no ale tak to już mamy właśnie z gąbkami. Trzeba to porządnie wklepywać naprawdę, bo o, widzicie, jak tym trójkącikiem się wklepuje, to zostawia on takie trochę ślady, yy, takie właśnie trójkąty. O, i tutaj to będzie bardzo przydatny ten, ten koniuszek, bo mogę sobie rozświetlić yy, właśnie tutaj, zwłaszcza na nosie, tą strefę, tylko tam, gdzie chcę, bo on jest taki właśnie fajnie yy, mały, więc jest dosyć precyzyjny również. Okej, kochane, jestem z powrotem, no i zobaczcie, wyprałam gąbeczkę i aż Wam pokażę z bliska, bo nie ma ani jednego małego śladu e, po podkładzie, czy tam po korektorze. Po prostu idealnie się doprałam, może dlatego, że to jeszcze jest, wiecie, nowa gąbka i jest jeszcze taka świeża, tam w środku nic się tak za bardzo nie, nie wżarło, ale i tak jak na białą gąbkę, no to myślę, że naprawdę super, że w ogóle żadnych śladów nie ma. Nie miałam najmniejszego problemu, żeby ją wyprać normalnie, tak jak zawsze i Beauty Blender piorę tym olejkiem takim, polecam Wam również bardzo ten olejek. Olejek do mycia ciała z firmy Isana.
W Rossmannie możecie go kupić i właśnie tym olejkiem tą gąbkę e, również myłam. No więc podsumowując, myślę, że naprawdę e, warta zakupu gąbka. Mi się bardzo podoba. Jeśli lubicie takie gadżety fajne, bo jeśli nie zależy Wam na tym, tylko po prostu chcecie jakąkolwiek gąbkę, która będzie w miarę taka fajna, miękka i tak dalej, no to możecie sobie spokojnie kupić tą pomarańczową, która jest tańsza, ale jeśli chcecie coś takiego wyjątkowego, troszeczkę bardziej, żeby fajnie też tak to wyglądało. Ja lubię takie gadżety, ja jestem taką trochę sroką, jeśli chodzi o takie rzeczy i lubię po prostu, jak coś ładnie też wygląda, mimo że tylko ja to widzę praktycznie, kiedy robię makijaż, no i Wy to widzicie. Jesteście moimi widzami, więc trochę też z tego względu takie rzeczy kupuję, ale naprawdę ja lubię takie właśnie fajne, małe gadżety. Nie porównałabym jej aż tak bardzo do Beauty Blendera, bo troszeczkę bardziej wolę Beauty Blender za to, że jest mm, trochę bardziej taki porowaty, wiecie o co chodzi. A te gąbki są zrobione z zupełnie innego tworzywa. Jeśli macie gąbkę Real Techniques i macie Beauty Blender, no to na pewno wiecie, że te tworzywa są zupełnie inne. Ta jest w ogóle z takiego, nie wiem nawet jak to określić, tamta jest taka... Beauty Blender jest taki mocno porowaty, więc wygląda jak taka typowa gąbka, a ta, y, nie widać tutaj takich właśnie dziurek może, o, nie widać takich bardzo dziurek jak w Beauty Blenderze, ale ona jest i tak, to tworzywo jest na tyle fajne, że bardzo ładnie rozprowadza y, podkład czy tam inne produkty, więc naprawdę jestem zadowolona. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Dajcie kciuk do góry, jeśli się podobało i subskrybujcie mój kanał. Jeśli lubicie moje filmy i chcecie ich oglądać jeszcze więcej, w ogóle możecie sobie włączyć też powiadomienia, które będą wam wys- wyskakiwały, kiedy po prostu pojawi się nowy film. Musicie obok tej nazwy Nataliebeautyyy macie um, taki dzwoneczek, którym włączacie powiadomienia, więc możecie sobie włączyć, jeśli macie ochotę. Więc tak, to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!